Czy Ukraina może sprzedać swoje minerały USA bez gwarancji bezpieczeństwa? Czy Ameryka chce kupić ukraińskie surowce za cenę wsparcia militarnego? Macron zwołuje nadzwyczajny szczyt. Europa przygotowuje się na decydujące rozmowy o bezpieczeństwie. Wysokiej rangi przedstawiciele amerykańskiej administracji lecą do Arabii Saudyjskiej, by omówić potencjalne zakończenie wojny w Ukrainie. Czy Stany Zjednoczone chcą rozbić układ sił na świecie? O tym wszystkim już za chwilę.
Czy Ukraina może sprzedać swoje minerały USA bez gwarancji bezpieczeństwa? Wołodymyr Zełenski mówi jasno, bez tego umowa nie zadziała. Co tak naprawdę kryje się za tymi słowami? Czy Ameryka chce kupić ukraińskie surowce za cenę wsparcia militarnego? Spójrzmy na tło tej sprawy. Ukraina posiada jedne z największych złóż surowców strategicznych w Europie, w tym metali ziem rzadkich, jak tytan, który jest kluczowy dla przemysłu lotniczego, kosmicznego i obronnego. Ale w obliczu wojny z Rosją Kijów nie chce oddać tych surowców bez solidnych gwarancji bezpieczeństwa. I tutaj wkracza prezydent Zełenski, który w wywiadzie dla NBC News stawia sprawę jasno. Jeśli nie otrzymamy gwarancji bezpieczeństwa od Stanów Zjednoczonych, uważam, że umowa gospodarcza nie zadziała. Zełenski podkreśla, że Stany Zjednoczone importują ogromne ilości metali ziem rzadkich, a Ukraina ma ich pod dostatkiem. Tylko że ten surowiec trzeba chronić i właśnie to jest klucz do tej umowy. Pomóżcie nam go chronić, a razem na nim zarobimy, mówi prezydent Ukrainy. Innymi słowy, bezpieczeństwo w zamian za minerały. A co na to Waszyngton? Odpowiedź Białego Domu jest jednoznaczna. Zełenski jest krótkowzroczny. Tak przynajmniej twierdzi rzecznik Rady Bezpieczeństwa Narodowego Brian Hughes. Według niego ta umowa to ogromna szansa dla Ukrainy, nie tylko na rozwój gospodarczy, ale też na większe związki z USA, co samo w sobie ma być formą zabezpieczenia przed Rosją. Stany Zjednoczone to uznają, Rosjanie to uznają, mówi Hughes. Ale czy to rzeczywiście wystarczy? Cała sprawa ma też swój polityczny wymiar. Prezydent Donald Trump jasno dał do zrozumienia, że dalsza pomoc wojskowa dla Ukrainy może zależeć od dostępu do minerałów. Mówi się o 50% ukraińskich złóż. A Zełenski? W sobotę w Monachium powiedział wprost, umowa na razie nie gwarantuje ochrony ukraińskich interesów i nie jest gotowa do podpisu. To oznacza, że rozmowy wciąż trwają.
Co to wszystko oznacza dla Ukrainy? Z jednej strony USA mogą stać się kluczowym partnerem ekonomicznym i militarnym. Z drugiej, czy to nie jest próba przejęcia strategicznych zasobów Ukrainy w zamian za pomoc? Oraz czy Ukraina ma inne wyjście? Dajcie znać w komentarzach, co uważacie o tej sytuacji. Czy Załęski powinien pójść na taki układ? A może Ameryka powinna zaoferować coś więcej? Czekam na wasze opinie w sekcji komentarzy. A teraz przejdźmy do kolejnego newsa i Unii Europejskiej. Prezydent Francji Emmanuel Macron zwołuje nadzwyczajny szczyt europejskich przywódców w Paryżu. Co to oznacza dla przyszłości Europy? Kto pojawi się na spotkaniu? I o czym będą rozmawiać liderzy najważniejszych państw?
Jak donosi portal Politico, prezydent Francji zaprosił główne kraje europejskie na spotkanie w poniedziałek. Informację tę potwierdził francuski minister spraw zagranicznych Jean-Noël Barrot, nazywając wydarzenie spotkaniem roboczym. Nie podał jednak pełnej listy zaproszonych liderów, gdyż nadal napływają potwierdzenia udziału. Według agencji Reutera na szczycie w Paryżu pojawią się przedstawiciele Francji, Niemiec, Wielkiej Brytanii, Włoch, Hiszpanii, Polski oraz Danii, która reprezentować będzie kraje bałtyckie i skandynawskie. Swoją obecność potwierdzili także sekretarz generalny NATO Mark Rutte oraz przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen. Głównym tematem rozmów będzie sytuacja w zakresie europejskiego bezpieczeństwa. W obliczu globalnych napięć i nowych wyzwań politycznych liderzy będą musieli podjąć kluczowe decyzje dotyczące przyszłości kontynentu. Pojawiają się pytania o dalsze wsparcie dla Ukrainy, a także o sposób reagowania Europy na nieprzewidywalne decyzje prezydenta USA Donalda Trumpa. Szef polskiej dyplomacji Radosław Sikorski zaznaczył, że politycy muszą podjąć bardzo poważne decyzje w kontekście polityki Trumpa, który, jak twierdzi Sikorski, stosuje metodę rozpoznania walką. Oznacza to, że Stany Zjednoczone mogą testować reakcję Europy i na tej podstawie dostosowywać swoje stanowisko. Spotkanie w Paryżu odbędzie się tuż po monachijskiej konferencji bezpieczeństwa, podczas której kraje europejskie wyrażały chęć prowadzenia wspólnej polityki wobec Ukrainy i NATO. Co ciekawe, według prezydenta Finlandii Aleksandra Stubba USA wysłały do europejskich krajów specjalny kwestionariusz z pytaniem o to, jakie gwarancje bezpieczeństwa mogą one zapewnić Ukrainie. Czyżby Amerykanie oczekiwali od Europy bardziej stanowczej deklaracji?
Ciekawostką jest też sprawa premiera Polski Donalda Tuska, który na platformie X potwierdził swój udział w paryskim szczycie i podkreślił, że musimy pokazać naszą siłę i jedność. Jednak kilka godzin później wpis zniknął z jego oficjalnego konta. Czyżby zaszły jakieś nieoczekiwane zmiany w planach? A może treść wpisu była zbyt kontrowersyjna?
Spotkanie w Paryżu będzie miało charakter nieformalny, ale może wyznaczyć nowy kierunek dla Europy w obliczu rosnących zagrożeń. Czy Europa zdecyduje się na bardziej samodzielną politykę obronną? Jakie stanowisko przyjmą przywódcy wobec Ukrainy i relacji z USA? Czy Europa powinna bardziej uniezależnić się od Stanów Zjednoczonych? Daj znać w komentarzu. Nie zapomnij zostawić lajka i suba i lecimy do kolejnego tematu. Wysokiej rangi przedstawiciele amerykańskiej administracji lecą do Arabii Saudyjskiej, by omówić potencjalne zakończenie wojny w Ukrainie. Ale uwaga, nie będzie tam ani przedstawicieli Ukrainy, ani Europy. Czy to pierwszy krok do pokoju? Czy może polityczna gra, w której nie wszyscy są mile widziani? Oto szczegóły.
Z informacji podanych przez portal Politico wynika, że już w najbliższych dniach do Arabii Saudyjskiej przybędą amerykańscy negocjatorzy. Wśród nich doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego Mike Waltz, sekretarz stanu USA Marco Rubio i specjalny wysłannik do spraw Bliskiego Wschodu Steve Witkoff. Ale uwaga, nie będzie tam generała Keitha Kellogga, specjalnego wysłannika USA do spraw Ukrainy i Rosji. To daje do myślenia, czy USA zmienia swoje podejście do konfliktu? Arabia Saudyjska nie jest przypadkowym wyborem. To kraj, który od dawna pełni rolę mediatora w międzynarodowych konfliktach. A teraz to właśnie tam mają odbyć się rozmowy, w których Ukrainy nie będzie. Kijów jednoznacznie podkreśla, że żadni przedstawiciele Ukrainy nie wezmą udziału w tych negocjacjach. Mychajło Podolak, doradca prezydenta Zełenskiego, powiedział wprost: na stole nie ma niczego, co można było omawiać. W Arabii Saudyjskiej nie będzie nikogo z Ukrainy. Zełenski podczas monachijskiej konferencji bezpieczeństwa stwierdził, że to Ukraina ma decydować, kto będzie zasiadać przy stole negocjacyjnym. A skoro Ukraina nie weźmie udziału, to co tak naprawdę będzie omawiane w Arabii Saudyjskiej? Czy może chodzi o tajne porozumienia między USA a Rosją? Kolejna istotna rzecz, nie będzie tam Europy. Generał Keith Kellogg podkreślił wprost: nie chcemy powtórki z Mińska. Co to oznacza? Przypomnijmy, że porozumienia mińskie miały zakończyć konflikt w Donbasie, ale ostatecznie niczego nie rozwiązały.
Czy USA chce uniknąć sytuacji, w której Europa ma zbyt duży wpływ na negocjacje?
Trump i Putin podobno utrzymują regularny kontakt, a Marco Rubio już rozmawiał z Siergiejem Ławrowem. Czyżby Amerykanie dogadywali się z Rosją ponad głowami Ukrainy i Europy? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Czy Stany Zjednoczone powinny prowadzić rozmowy bez Ukrainy? Na monachijskiej konferencji bezpieczeństwa generał Keith Kellogg ujawnił amerykański plan zerwać sojusze Rosji z Chinami, Iranem i Koreą Północną. Czy się to nam podoba, czy nie? Trzeba rozmawiać z przeciwnikiem, podkreślał Kellogg, mówiąc o negocjacjach z Kremlem. Ale czy to oznacza ustępstwa terytorialne? Kellogg twierdzi, że administracja Trumpa nie dawała Rosji przyzwolenia na agresję. I choć zakończenie wojny w Ukrainie to priorytet, to nie będzie to kapitulacja jak w II wojnie światowej. Sankcje, sankcje i jeszcze raz sankcje. Kreml utrzymuje się z ropy, więc Zachód powinien docisnąć Rosję jeszcze bardziej. A rozmowa z Putinem? Nowa administracja już się odbyła, co Kellogg uznaje za krok do przodu, w przeciwieństwie do Bidena, który Putina unikał jak ognia. Co myślicie? Czy USA uda się osłabić Rosję? Dajcie znać w komentarzach. I do zobaczenia w kolejnym materiale.